Ofertą sprzedaży kawalerki na Mokotowie przy metrze Wierzbno. Lokal położony w wysokim budynku na trzecim piętrze, budynek oczywiście z windą. Mieszkanie składa się z dwudziestu pięciu metrów kwadratowych i w jego skład wchodzi jeden pokój z wnęką, przedpokój, w którym jest miejsce też na niedużą szafę, kuchnia oddzielna z oknem. Na podłogach w pokoju jest parkiet, który wymaga cyklinowania. Piony wodno-kanalizacyjne w mieszkaniu, w budynku wymienione, nowe kaloryfery, na to stara elektryka, więc pewnie trzeba byłoby ją wymienić. Mieszkanie z balkonem, wokół budynku teren jest ogrodzony, można parkować, jest pilot do wjazdu.